Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Święto Niepodległości wieczorem. Pozdrawiam Mateusza z Dziewkowic. Fana kebabów. Dwa kebaby zaliczone w Warszawie.
Córko, popatrz na mnie. Byłam trochę przygnębiona, czułam się więźniem mojego ciała. Jakoś było to dla mnie zbyt trudne, by uwierzyć, że to dzieje się naprawdę. To było jak sen. Dlaczego wydaje ci się zbyt trudne uwierzyć, że to jestem ja? Milczałam i spuściłam oczy, zachowując się prawie jak dziecko przyłapane na czymś, czego robić mu nie wolno. To ja, Jahwe, zapytałem cię o to. Spójrz na mnie, a zrozumiesz dlaczego, Panie. Jestem bezsilna i nędzna. Wspaniałomyślny dar, jakiego mi udzieliłeś, przekracza moje zrozumienie. Powierzyłeś mi tyle spraw, lecz brak mi doradcy. W Bangladeszu nie miałam żadnego zaprzyjaźnionego kapłana, który by mi pomógł i poradził. Dzieliłam się tym z kilkoma przyjaciółmi, ale oni tak samo jak ja nie posiadali żadnej wiedzy w tej dziedzinie. Powierzyłeś mi tyle spraw, lecz brak mi doradcy, brak umiejętności wysławiania się. Potrzebuję Twej pomocy. Proś mnie, wzywaj mnie, a otrzymasz moją pomoc. Żyj we mnie. Pewnego dnia, a dzień ten jest bliski, zrozumiesz w pełni, jakie zadanie otrzymałaś. Obecnie jesteś dopiero u progu mojego wezwania. A ja wezwałem cię, abyś pracowała dla mnie. Pamiętaj, że ja, Bóg, jestem twoim nauczycielem i potrafię osiągać moje cele.
Przyjmij moje wezwania i moje odwiedziny, jakie ci składam aż do chwili, gdy przyjdę cię wyzwolić. Przyjmij moją opiekę i żyj w pokoju, bo cię kocham. Czuj się swobodna ze mną. Swobodna, by mówić do Boga jak do Ojca z zażyłością. Czuj się swobodna ze mną i powierz mi siebie. Wierz mi, córko, choć mówię ci, że jesteś słaba, mogę posłużyć się tą słabością, aby ukazać moją moc i moją władzę. Drugi list do Koryntian, rozdział 12, wers 7-9. W Tobie znajduję radość. Ja, Jahwe, Pan zastępów, poprzez moje wezwania pomogę Tobie oraz innym żyć w świętości. Wzrastasz teraz na moich dziedzińcach. Bądź szczęśliwa. Mówię ci, że moje orędzia przypomną wszystkim, gdzie są wasze fundamenty. Przypomną, że moje słowo jest żyjące. Moje orędzia was ożywią. One są święte, jak ja jestem święty. Córko, później w pełni zrozumiesz moją zbawczą pomoc. Nie zostaniesz zmiażdżona. Pokładaj zawsze we mnie nadzieję. Nie pozwól, by wrogość ludzi cię zniechęcała. Jesteś w moim sercu, zatem niech cię nie przeraża ciało. To znaczy ci, którzy są śmiertelni.